Zastanawiasz się, czy zestawy kina domowego i stereo zawsze muszą wyglądać podobnie? A może nurtuje Cię pytanie, co się zmieniło w systemach i jakie są obecnie trendy? Znajdujemy się bowiem w siedzibie największego dystrybutora sprzętu audio w Polsce, firmie Horn Distribution. I za chwilę porozmawiam z przedstawicielem firmy Sebastianem Zającem. Cześć Sebastianie.
Cześć Dawid, witam Cię bardzo serdecznie.
Dziękuję Ci bardzo za zaproszenie.
Bardzo cieszę się, że w końcu udało Ci się mnie odwiedzić, tym bardziej, że mam Ci do zaprezentowania dzisiaj kilka fajnych i ciekawych rozwiązań.
Fantastycznie. Ja wiem, że Ty, Sebastianie, a propos w ogóle zestawów kina domowego, stereo, sposobu ich montażu, a nawet samego doboru kabli do tych urządzeń, mógłbyś rozmawiać godzinami. Jednakże chciałbym Ci zadać trochę inne pytanie. Jakie trendy panują w tej branży?
Na dzień dzisiejszy istnym standardem są rozwiązania pięć jeden. Natomiast w kinie domowym możemy pójść nawet i do trzynastu kanałów i systemu Atmos, który gwarantuje nam bardzo głęboką imersję i faktycznie odczucia takie jak w prawdziwym kinie. Natomiast z systemów dźwiękowych taką podstawą, no można powiedzieć, że staje się Bluetooth jako pierwsze takie rozwiązanie bezprzewodowe.
Mhm.
Natomiast później pojawia się też Wi-Fi oraz rozwiązania streamingu z serwisów internetowych. Mamy też możliwości związane z multiroomem bezprzewodowym dzięki platformie HEOS Built-in. Są też rozwiązania związane z systemami asystentów głosowych i sterowaniem głosowym.
Mhm. No właśnie, a propos tej bezprzewodowości, czyli łączenia bez użycia kabli, jakie tutaj rozwiązania są dostępne i jak to funkcjonuje?
Systemy bezprzewodowe na rynku nie są niczym nowym. One istnieją od jakiegoś czasu na, na rynku. Natomiast producenci w różny sposób podchodzą do tego tematu i rozwiązują te problemy bezprzewodowości w różny sposób. Natomiast to, co dzisiaj chciałem Ci zaprezentować, to jest zupełnie inne podejście duńskiego producenta, jakim jest DALI. Oni do tego klasycznego hi-fi podeszli w zupełnie inny sposób i to chciałem Ci dzisiaj zaprezentować.
Brzmi bardzo ciekawie, więc jestem mega zaintrygowany. Czy mógłbyś mi pokazać, jak w praktyce to funkcjonuje, jak obsługiwać to urządzenie?
Oczywiście, zapraszam.
Dzięki.
Powiem Ci, Sebastianie, że genialny dźwięk, jestem pod ogromnym wrażeniem, a i samo podłączenie było banalne, proste, bo przyglądałem się, że wystarczyło włączyć do zasilania bezpośrednio te głośniki i parowałeś je bezprzewodowo.
Tak, zgadza się. Jak wspominałem, to jest zupełnie nowe podejście DALI do systemów hi-fi i DALI rozwiązało to w bardzo przyjemny i przystępny sposób dla klienta, ale nie zapominając też o wysokiej jakości dźwięku.
Mhm. Powiedz mi, Sebastianie, bo widzę, że to połączenie jest bardzo proste, ale nie wpływa ono w jakikolwiek sposób na jakość dźwięku, nie pogarsza nam przez to, że jest bezprzewodowe?
Absolutnie nie. DALI poświęciło bardzo dużo czasu i dopracowanie tego projektu trwało latami. I ta komunikacja bezprzewodowa odbywa się na poziomie pięć przecinek dwa do pięć przecinek osiem gigaherca. Są to częstotliwości wolne od jakichkolwiek zakłóceń, ale pozwalające też na przesłanie bardzo szerokiego strumienia danych, co daje w rezultacie też możliwość odsłuchu plików dwudziestoczterobitowych.
Mhm. Ta rozdzielczość dwudziestoczterobitowa to w jakich scenach, w, jakich, w jakiej muzyce jesteśmy w stanie ją usłyszeć?
dwadzieścia cztery bity to jest na tyle duża jakość dźwięku, duża rozdzielczość tego dźwięku, że słuchając na przykład koncertu słyszymy takie szczegóły jak przekładanie kartki przez dyrygenta. Natomiast koncerty stają się bardziej, powiedziałbym, że intymne, ponieważ czujemy się, jakbyśmy byli w studiu nagraniowym razem z artystą.
Mhm. No ja miałem okazję też tego doświadczyć, więc brzmi to naprawdę rewelacyjnie. Czy jest coś jeszcze ciekawego w tym zestawie, na co warto zwrócić uwagę?
Tak, oprócz samego tego klasycznego podejścia, nowoczesnego podejścia do klasycznego hi-fi, DALI od niedawna jakby wzbogaciło cały system o możliwość podłączenia wielu kanałów. Czyli z systemu stereo możemy rozbudować ten system do systemu pięć jeden czy nawet siedem jeden.
I to wszystko bezprzewodowo?
Tak, dokładnie.
Mm, fantastycznie. E, przyznam, że również oko mi trochę ucieka tutaj w moją lewą stronę, gdzie znajduje się chyba amplituner stereo. Jeżeli mówię źle, to mnie popraw, proszę.
Absolutnie masz rację, jest to amplituner, ale stereo. Mamy tu pełną funkcjonalność klasycznego amplitunera wielokanałowego, ale w rozwiązaniu, które pozwala na podłączenie tylko dwóch kanałów. Z jednej strony można by było powiedzieć, że mało, ale z drugiej strony klienci, którzy mają ograniczoną przestrzeń i nie chcą rozbudowywać systemów o wiele głośników, szukają właśnie takiego rozwiązania i Denon również posiada takie rozwiązanie.
Mhm. Czy w tym amplitunerze też są zastosowane jakieś nowoczesne rozwiązania, które ułatwią komunikację?
Tak, jest to pełnoprawny członek rodziny amplitunerów Denona i mamy tu wszystkie technologie, wszystkie rozwiązania obecne w innych amplitunerach, począwszy od łączności Bluetooth, a kończąc na platformie technologicznej HEOS Built-in, która pozwala na przesyłanie plików wysokiej rozdzielczości, ale i co też jest niebagatelnym rozwiązaniem jak multiroom bezprzewodowy.
Mhm. To fantastycznie. No i oczywiście te głośniki, które też się tutaj widzę wyróżniają w sposób taki nowoczesny, designerski. Czy coś jest ciekawego w tych głośnikach?
Tak, to jest konstrukcja WILSON Power six, w zasadzie Six Power. Natomiast jak sama nazwa wskazuje, one posiadają większą moc. Ta większa moc polega na tym, że w środku jest wbudowany wzmacniacz dedykowany do subwoofera, który również jest wbudowany w te kolumny.
Czyli nie potrzebuję zewnętrznego subwoofera, który będzie mi tam dodatkowe miejsce zajmował w moim mieszkaniu. Wystarczą takie dwa głośniki, a te dźwięki niskotonowe też będą rewelacyjne.
Tak jest. WILSON zawsze rozwiązuje problemy swoich klientów i tak jest w tym przypadku, ponieważ klienci no, chcą czy oczekują mocnego i potężnego dźwięku, ale z różnych względów nie chcą inwestować w kolejne urządzenia, czy chcą oszczędzić trochę miejsca w swoim otoczeniu. I w tym przypadku subwoofer mamy już w środku, więc nie musimy szukać dodatkowego miejsca w naszym pokoju.
Mhm. Kolejny fantastyczny zestaw. Aż jestem ciekaw, co jeszcze przygotowałeś dla mnie i dla widzów tutaj, co jeszcze przed nami.
Tak, w kolejnym pomieszczeniu przygotowałem dla Ciebie kompletnie inne rozwiązanie, wzmacniające dźwięk z telewizora i rozwijające też temat kina domowego, no ale to już pokażę Ci może na miejscu.
No ja jestem niezmiernie ciekaw.
Zapraszam.
Dzięki. No, widzę, Sebastianie, tutaj cała masa sprzętów audio. Zapewne chcesz o tych nowoczesnych rozwiązaniach porozmawiać.
Tak, zanim przejdziemy do tych nowoczesnych rozwiązań, chciałem Ci zaprezentować powrót jakby do tej klasycznej części kina domowego, do klasycznego amplitunera, jakim jest A V R X dwa tysiące siedemset H.
To ja może przekornie zadam takie pytanie. Otóż jeżeli nawiązujemy do klasycznych rozwiązań, to spotkałem się z takim mitem, który krąży w sieci, że zestawy takie klasyczne kina domowego są bardzo trudne w montażu, w konfiguracji. Jak ty się do tego odniesiesz?
Zgadza się. Natomiast firma Denon, myślę, że mogę śmiało powiedzieć, obala kompletnie ten mit. Od samego początku za punkt honoru firma Denon obierała Łatwe, łatwe ustawienie i łatwą konfigurację, jakby sprawienie, że obcowanie z, ze sprzętem nawet od samego początku przez klienta, żeby było czystą przyjemnością.
Mhm. To jakie rozwiązania, które ułatwiają właśnie tą konfigurację, zostały zastosowane w tym amplitunerze?
W zasadzie od momentu, kiedy klient wypakowuje urządzenie, w pudełku dostaje szereg udogodnień, począwszy od naklejek kolorowych, które pozwalają na identyfikację okablowania i późniejsze łatwe przyłączenie do jednostki centralnej. Ale w zestawie też mamy chociażby stojak i mikrofon kalibracyjny Odyssey.
Mhm. Po co nam ten mikrofon i ten stojak? Jak, jak wygląda ten proces kalibracji i co zyskuje klient dzięki temu?
Klient zyskuje idealny dźwięk w swoim pomieszczeniu. Zagadnienia akustyczne bywają dość trudne i skomplikowane, natomiast DENON wszystko to ubrał w łatwą formę, ponieważ wystarczy, że postawimy mikrofon w, w miejscu, gdzie oglądamy filmy. Głośniki wytworzą dźwięk, który zostanie zebrany przez ten mikrofon i dalsza część kalibracji, ustawienia wykonywana jest przez mózg wbudowany w amplituner. On dopasowuje całą charakterystykę brzmienia, cięcie zwrotnic, te wszystkie takie bardzo zaawansowane i skomplikowane zwroty. Tego klient nie musi wiedzieć, ponieważ to wszystko robi za nas amplituner.
Jak już jesteśmy w temacie konfiguracji, to chciałbym Ciebie jeszcze dopytać o to, jak skonfigurować ten właśnie amplituner. Czy to można za pomocą pilota, na telewizorze w jakiś sposób prosty?
Świetnie, że, że o to pytasz, ponieważ cały proces jest mega, mega łatwy dla klienta. W momencie, kiedy wypakowujemy amplituner z pudełka, podłączamy go do telewizora, wszystko w, w zasadzie dzieje się w łatwy i przystępny sposób, ponieważ wszystkie informacje wyświetlane są na telewizorze w języku polskim, co myślę, że jest ważne dla klientów z Polski.
Mhm.
I klient, można powiedzieć, że prowadzony jest za rękę krok po kroku, co gdzie ma podłączyć i jak dalej postępować z tym urządzeniem. To wszystko dzieje się w bardzo łatwy i przystępny sposób.
Mhm. Fajnie, no z tego co mówisz, to ten mit jest zdecydowanie obalony przez firmę DENON. E, to jeszcze chciałbym Ciebie dopytać może o cechy wyróżniające ten amplituner, bo poza podłączeniem pewnie ma coś wyróżniającego.
Tak, mówimy tu o pełnoprawnym amplitunerze wielokanałowym, który wyposażony jest w bardzo zaawansowaną platformę technologiczną, jaką jest HEOS Built-in. Oprócz takich podstawowych rzeczy jak Bluetooth i odtwarzanie muzyki chociażby z napędu U S B czy dysków sieciowych, mamy też komunikację Wi-Fi, dzięki której mamy oczywiście też dostęp do serwisów streamingowych takich jak Spotify czy Tidal.
No i nie można też zapominać o tym bezprzewodowym multiroomie, który na dzisiaj można powiedzieć, że stanowi bardzo zaawansowaną technologiczną nowość.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że i w tych klasycznych systemach teraz audio mamy bardzo nowoczesne rozwiązania.
Tak, zgadza się. Można powiedzieć, że ta technologia rozwija się bardzo szybko i jest zawsze blisko nas i przedstawiana jest w bardzo przystępny sposób.
Mhm. Czy jakieś jeszcze urządzenia chciałbyś przedstawić, takie, które są warte uwagi i też posiadają fajne rozwiązania, które mogą być przez naszych klientów dobrze odebrane?
Tak, w tym samym pokoju mamy też mniej klasyczne, a bardziej nowoczesne, czy też może troszeczkę inne podejście do kina domowego, ponieważ mamy tutaj soundbar.
Mhm.
Ten soundbar jest, można powiedzieć, że podstawą do tego, żeby wyciągnąć z telewizora więcej dźwięku.
Mhm. No, systemy dźwiękowe w telewizorach są dość słabe, w związku z czym zapewne większość klientów chce sobie wzmocnić ten dźwięk, aby lepiej też usłyszeć. I rozumiem, że ten soundbar z racji swojej wielkości, takiej dość, można powiedzieć, designerskiej, jednocześnie kompaktowej, będzie takim rozwiązaniem, które w znacznym stopniu wzmocni dźwięk telewizora.
Tak, pomimo takiej, no, można powiedzieć, że kompaktowej budowy i niewielkich rozmiarów, soundbar DENON Home pięćset pięćdziesiąt oferuje naprawdę bardzo duży dźwięk i co ciekawe, mamy tutaj też dekodowanie Dolby Atmos.
O proszę, to znaczy, że będziemy mogli go połączyć z jakimiś głośnikami dodatkowymi, żeby ten dźwięk przestrzenny uzyskać, czy z niego samego jesteśmy w stanie uzyskać?
Z niego samego jesteśmy w stanie uzyskać sygnał Dolby Atmos, natomiast świetnie, że pytasz o dodatkowe głośniki, ponieważ do tego soundbara możemy podłączyć zarówno subwoofer, jak i głośniki efektowe tylne, wszystko w sposób bezprzewodowy, dzięki właśnie platformie HEOS Built-in.
Mhm. Czy przybliżyłbyś może informacji, jak to zrobić, jak podłączyć to bezpośrednio chociażby z głośnikami zewnętrznymi albo z subwooferem?
Tak, wszystko odbywa się w łatwy i przystępny sposób z poziomu aplikacji HEOS App i sama ta konfiguracja naprawdę jest bardzo łatwa do wykonania i nie wymaga też jakiejś nadzwyczajnej wiedzy. Wszystko odbywa się w sposób bardzo intuicyjny.
Mhm. Czyli jeżeli zażyczyłbym sobie rozbudować swój system audio, począwszy, nie wiem, rozbudowałbym, na początek swoją budowę bym rozpoczął od soundbara, to w przyszłości mogę powiększyć go o system dźwiękowy w postaci jakichś dodatkowych głośników firmy DENON.
Tak, do rozbudowy o system Surround mogą posłużyć dowolne głośniki z rodziny DENON Home. Może to być model sto pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, tak jak tutaj mamy widoczne, czy też bardzo duże, mocarne trzysta pięćdziesiąt.
Mhm.
One mogą też ze sobą się komunikować, czy to jest tylko i wyłącznie możliwość sparowania ich z soundbarem?
Tak, one mogą pracować też niezależnie, każdy z tych głośników może być w innym pomieszczeniu, ale możemy też je sparować w tak zwaną parę stereo, gdzie lewy kanał jest obsługiwany przez lewy głośnik, a prawy kanał przez prawy głośnik. Zupełnie tak jak to się dzieje w przypadku standardowych systemów mini stereo.
Mhm. Pozwolę sobie jeszcze nawiązać do aplikacji, o której dość dużo wspominałeś i o tym, że jest możliwość jej połączenia bezpośrednio, za, za jej pomocą możliwość połączenia bezpośrednio urządzeń. E, czy jakieś jeszcze dodatkowe korzyści płyną z tej aplikacji? Możemy dzięki temu czerpać z jakichś różnych źródeł muzykę albo jakieś inne rozwiązania?
Tak, ta aplikacja i w zasadzie cała platforma pozwala nam na wykorzystanie muzyki, którą mamy w naszym telefonie, na dysku sieciowym. Może to być też oczywiście muzyka z serwisów streamingowych takich jak Spotify, Tidal, czy też radio internetowe. Możemy tą muzykę współdzielić pomiędzy pomieszczeniami w sposób niezależny, czy też możemy te wszystkie urządzenia zgrupować, jeżeli robimy jakąś imprezkę okolicznościową, urodziny na przykład, w całym naszym domu może grać wszędzie ta sama muzyka.
Dobrze, Sebastianie. Natomiast ja tak odniosę się do swojego e, przypadku. Otóż posiadam kolekcję płyt C D i chciałbym móc też odtwarzać tą muzykę. Czy jest na to jakieś rozwiązanie?
Oczywiście. Płyta C D troszeczkę zaczyna odchodzić w zapomnienie, ponieważ konsumujemy jednak muzykę bardziej z tego streamingu, z chmury. Natomiast firma DENON absolutnie nie zapomina o użytkownikach korzystających z płyt C D. I tu do zaoferowania mamy takie urządzenie jak system mini stereo DENON Ceol. Na pokładzie mamy odtwarzacz C D, ale łączy też dwa światy właśnie z tym streamingiem, ponieważ urządzenie też posiada tą zaawansowaną platformę HEOS Built-in.
Mhm. Ona przez to pozwala łączyć je z innymi urządzeniami, chociażby głośnikami, tak?
Tak jest. Mamy pełne, pełny dostęp do serwisów streamingowych i też do multiroomu, czyli ta muzyka pomiędzy pomieszczeniami, pomiędzy urządzeniami, które wcześniej Ci też pokazałem, może być współdzielona.
Dziękuję Ci serdecznie, Sebastianie, za przedstawienie no, dużej ilości produktów oraz technologii, które występują w branży audio. Naszym widzom dziękuję za poświęcenie czasu i obejrzenie materiału oraz zapraszam na stronę Media Expert, gdzie znajdziecie produkty, o których mówiliśmy.